Zakłady Mittelwerk znajdowały się bowiem zaledwie sześć i pół kilometra od strefy brytyjskiej, lecz w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku tereny te zajęły wojska amerykańskie, które, jak już opowiadaliśmy, sprawnie przejęły sto rakiet V dwa.
Co ważne, mimo rozkazu Führera, fabryka na zboczach góry Kohnstein nie została zniszczona. Zakład, podobnie jak inne obiekty, ocalił Albert Speer, sabotując dyrektywy niszczenia infrastruktury przemysłowej w ostatnich tygodniach wojny.
W kwietniu Niemcy wywieźli najważniejsze elementy wyposażenia, a von Braun sprytnie zabezpieczył dokumentację w zamkniętej kopalni rudy żelaza. Doskonale znając granice wyznaczone w Jałcie, celowo wybrał miejsce poza strefą radziecką, kopalnię w zboczu gór Harzu, kilkanaście kilometrów na południe od Goslar, w strefie brytyjskiej. Dzięki temu Stalin otrzymał Mittelwerk jedynie z resztkami wyposażenia o wartości no, raczej złomu. Do tego Peenemünde też było ogołocone.
Dowiedz się więcej z podcastu.